Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Jak widzicie, jestem dalej na Mroźnych Wyspach. Tutaj ta sama miejscóweczka, tylko kolejna soluwa z Frost Dragonem i zaraz będę cisnął dalej. Pokażę wam fajne miejscówki tajemne. O, tylko wam jeszcze tu chciałem pokazać, jak sobie dobrze radzę. Widzieliście niby w poprzednim odcinku. No ale jeszcze trzeba wam pokazać, tu pozwiedzać trochę. O, kryształ spiderki. Uciekam i walę. O. A żebym z łukiem latał, to by mnie dowalali ostro i by mi H P jechali, a tak mam tarczę, sam sobie bloka mawy. Czemu bez łuku? Nie lubię z łukiem. O, i ładnie ciskam go. Już na żółtym jest, już na redzie i dedzie no. On taki jednak słabszy dużo od D L-a. Może mocniejszy od Draga trochę, a niby na T B Wiki czy gdzieś tam pisali, że potrafi tysiąc dwieście damage'a walnąć. No ciekawe, chyba że dla jakiegoś nubka. No to niemożliwe, żeby tak walnął, chyba żebym był bez E Q. Jak będę miał kiedyś więcej H P, to sobie sprawdzę, jakbym miał większy level. Bez E Q ile walnie, czy walnie tyle, co oni piszą, bo oni chyba źle coś piszą. Demon też na pewno tyle nie wali, co piszą, a ja się dygam, że mnie na, ko na kombo weźmie. Demon na maksa ciekawe, ile może wziąć, no jeszcze nie sprawdzałem, to nie wiem. No ale zwiedzam miejscóweczki i nowe wam teraz pokażę jeszcze w lodowych wyspach. Co dziwne, te potworki to ja je widziałem pod wodne, pod wodą, a tu je można znaleźć od tak na powierzchni. To jest dla mnie najdziwniejsze, bo przeważnie tak potworki są pod wodą. A tu nie jesteśmy pod wodą, tylko ciekawe, czy ja je w ogóle znajdę. Nie no, muszę znaleźć gdzieś tutaj, bo to, to odcinek nie byłby ciekawy, a tu trzeba się poświęcić, pokazać wam nowe miejscóweczki do Expika. Tylko mówię wam, tutaj błądzić, to trafić gdzieś to ciężko. Niby na początku już tam od depo jak idziecie, to tam trochę przejdziecie i wchodzicie na tą górę, ale na tej górze to już można ładnie zbłądzić. Musicie sobie symbole stawiać, zaznaczać. Ja nie zaznaczałem i tak zabłądziłem, że mówię nie, no bez przesady. To już trzeba iść obiad jeść do pracy zaraz, a ja, a ja w lesie, ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Tego zaznaczajcie sobie tymi wskaźnikami jakimiś, opisujcie całą drogę. Bo ja tak na oślep latam. No ale zaraz wam fajną miejscóweczkę pokażę jednak. Tak, tak, bo już tu czuję, że gdzieś ona tutaj była niedaleko. Bo z tego co pamiętam. Gdzieś tu będzie. Dobra, stream, czyli live, może będzie w weekend. No, weekend, czyli sobota, niedziela, no tak. Musi być. Jeżeli to oglądacie, bo ja to nagrywam, to jest ogólnie czwarteczek. Tego jeszcze nie wiem, kiedy będzie stream, czy będzie czas, ale powinien być, bo fajnie tak sobie streamika zrobić.
O, tu jakie dziwne. To tutaj lata pingwiny. O, ale ich się nalazło tutaj. Ej, bez kitu. Co ich tak dużo? Ale ciskamy, bo tutaj ja coś gdzieś widziałem ten teleporcik i chciałbym go zwiedzić, tylko ciekawe, czy go w ogóle znajdę. Wiem, że ten teleport gdzieś tutaj był. Hmm, ale gdzie? Nie, o, jest dziura? Wow! Tu właśnie ta miejscówka, co wam chciałem pokazać. Tu jest ta dziura właśnie, wywalista. I zobaczcie. Zaraz zobaczycie i się zdziwicie. Patrzcie, zobaczcie. O, jakie fajne potworki, ale to jeszcze nie to. Sobie zwiedzamy, podróżujemy, ładny teren, zobaczcie. O, i to jest podwodny stwór. Tak mi się zdaje, że podwodny, że pod wodą też je widziałem. Tu jakiś liścik. No i tu patrzcie. To są podwodne stworki tutaj według mnie niektóre. Ale naprawdę ładny teren. Woda płynie. Lodowa kraina. Tu na pewno jeszcze jakieś tajemne wejścia są, ale nie wiadomo, jak je znaleźć. No ale tu już sobie można podekspić. Ciężko tu dojść. No ale podekspić sobie można, o. Patrzcie, ile ich tutaj jest. Tu już ściskają. Dużo ich tutaj lata. A i trochę expa z nich tam zawsze jest coś, no. Coś tam zawsze spadnie. Dlatego miejscóweczka konkret, polecam, podróżujcie, zwiedzajcie lodowe wyspy. Najlepiej ze mną. Widzieliście poprzedni odcinek, to mniej więcej wiecie, jak dojść. Ale ciężko tu ogólnie wam będzie trafić, to trzeba błądzić z godzinę, żeby tu trafić to. Gdzieś niżej się znajdzie fajne miejscówki, ale to taka ciekawostka bardziej, o. Bolocik to nie wiem, czy z tych potworków dobry spadnie, no tam zależy od szczęścia, że ja szczęścia nie mam farta tam. Jakiś luki amulet muszę sobie załatwić, amulet szczęścia. O, Quara Scold Pincher, uuu. No trochę ich tu jest, uuu. Ale dowaleni zostali na momenciku. Koparala wala, to jest najgorsze, bo muszę później eksurę se marnować. Ja zawsze mało tych pot-, mana potionków biorę. Muszę ich więcej dokupić jednak i nosić przy sobie, bo to bez sensu później. Trzeba manę ćwiczyć. Lepsza mana, lepsze ataki magiczne, proste. Trzydziesty magiczny by się przydał, no pewno. Lepszy hit by szedł. Ze zdeków musiałbym po-, potrenować. Zobaczyć, jak w ogóle idzie. Bez hit ze zdeka ze sto coś na pewno by było przy takim magicznym, to bez rewelacji.
No, już trzeba kończyć niedługo odcineczek. Uciekać z tych lodowych wysp, bo to naprawdę długo się tu podróżuje. Fajnie, żeby po tej wodzie można było przejść, ale nie da rady. Trzeba błądzić i szukać dalej teraz, jak stąd wyjść, bo akurat wtedy, jak to nagrywałem, to zabłodziłem, ej, a to może pikiem można by było, tylko że ja nie wziąłem pika, szkoda. Może to się rozbija pikiem i się tam wchodzi. No dobra. W takim razie dawajcie subiki, łapki w górę. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Miłego dnia. Cześć!